Panie pułkowniku, dowódca uroczystości, kadet Wiktor Lubelski, melduje pododdziały szkolne gotowe do Dnia Patrona.
Lotnik skrzydlaty, władca świata bez granic, ze śmierci drwi, a w twarz się życiu głośno śmieje, drogę do nieba straca, przestrzeń ma za nic, smutki mu szkoła wezmieje. Jak równo silnik gra, jak śmiało śmigło tnie, już ginie pośród chmur najśmielszych marzeń niebotyczny ślad, niestraszny mrok i mgła, niestraszny wiatr co dnie.
Kombatanci i weterani walk o niepodległość Rzeczpospolitej, mieszkańcy Wołomina, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy, stajemy dziś do uroczystego apelu w pierwszym liceum ogólnokształcącym PUL imienia 111 Eskadry Myśliwskiej w Wołominie, aby oddać hołd poległym lotnikom legendarnej 111 Eskadry Myśliwskiej z 3. Dywizjonu 1. Pułku Lotniczego. Stańcie do apelu! Wołam was, oficerowie sztabu Brygady Pościgowej oraz dowództwa 3. Dywizjonu Myśliwskiego, 1. Pułku Lotniczego, polegli w Anglii i Francji. Wzywam pułkownika Leopolda Pamułę, pułkownika Stefana Pawlikowskiego, majora Eugeniusza Wyrwickiego oraz porucznika Arsena Czerwińskiego. Stańcie do apelu!